I to mnie paliło jeszcze bardziej, że to jest bardziej serio, niż myśleliśmy. I to wszystko się się, i you know what I mean? To było tylko nagranie, więc fakt, Czerwiec 2025. Mary i Paul West dowiedzieli się, że ich syn Carl, przebywający tysiące kilometrów dalej w Egipcie, walczy o życie. Z jelit I we uh, didn't know our son was um, sick sick in her garden until we uh, received a um, phone call, um, video call from a uh, specialist surgeon surgeon in the hospital saying he needed emergency treatment immediately. We had to give permission. Po wstępnym leczeniu w lokalnym szpitalu okazało się, że placówka nie dysponuje odpowiednim sprzętem ani specjalistami, by kontynuować terapię. Jedynym ratunkiem dla Karla był natychmiastowy transport medyczny do Wielkiej Brytanii. And the surgeon go UK. And I'm not to do it. Yeah. Gdy ubezpieczyciel odmówił pokrycia kosztów leczenia i transportu, rodzina stanęła przed ogromnym stresem i rachunkami, które przerosły ich możliwości. Rodzina próbowała skorzystać z usług innego przewoźnika medycznego. Zapłacili ogromną kwotę, wierząc, że pomoc jest w drodze, lecz zostali z pustymi obietnicami i bez wsparcia. Nie wyglądało tak, ponieważ. Przed chwilą, powiedzieli mi inaczej, że mógłbym Karl repatriować się na komercialny airline w takim jakimś pierwszym klasie czy

sam jest jednym z tych, którzy we were ale byliśmy w takiej position. że nie checked any of the reviews for that the company. I found out that people were having nightmares with them, not turning up, not getting phone calls. Exactly what we were going through at the time. Zdesperowani, by sprowadzić syna do domu, Mary i Paul skontaktowali się z Centralą Lotów Sanitarnych. Od pierwszej rozmowy zapewniliśmy im wsparcie i jasne wskazówki jak bezpiecznie zorganizować transport Karla. So that's when I rang you and uh, your your quote was actually cheaper than the uh, than theirs by 6000 pound anyway. Um so I thought I went with yours and uh, and the service I received was was Excellent. great. The communication was great. So someone answered the phone passed me over to Sarah well, immediately. Uh, took my phone number and said, uh, anything I've got to tell you, if it's not a phone call, I will WhatsApp you in the message. And true to a word, you did. Nasz zespół medyczny czuwał nad bezpieczeństwem i Karla na podróży. Doctor and the nurse were just fantastic, absolutely. Got him into the ambulance, we rushed to the airport. And they were just, you know, really, you know. You've probably had a really stressful time and everything, and just really chilling me out, to be honest. Because I thought he said he's absolutely fine now. He's sleeping, and he was. You know, they'd give him a shot or something, and he was really, really. And they just put me at ease, and I thought, God, they're so professional. Zorganizowaliśmy kompleksowy transport od łóżka do łóżka, od szpitala w Egipcie aż po szpital w Wielkiej Brytanii, dbając o bezpieczeństwo i komfort.

Pozostając w stałym kontakcie z ojcem. Dzięki temu cała rodzina mogła czuć się spokojna. So the fact that they were communicating everything to us was just amazing. That just does put you at ease. We were singing your praises totally afterwards, to be honest. We really were because we'd gone through such a horrible time. That you'd have to be in it, to realize what it feels like. Mary i Paul chcą przekazać słowa wsparcia rodzinom, które znajdą się w podobnej sytuacji, i zastanawiają się, czy Centrala Lotów Sanitarnych może im pomóc. I would recommend yeah. repatriation 100%. 100%. Yeah. No doubt about it. Forget the others. Yeah. And not only them, I, I, I think because we've gone through the bad side of it as well. Jesteśmy wdzięczni, że mogliśmy pomóc Mary i Polowi sprowadzić ich syna bezpiecznie do domu. Życzymy Karlowi pełnego i szybkiego powrotu do zdrowia.